Witajcie! W pierwszej połowie 2022 roku na całym świecie sprzedano ponad 38 milionów nowych samochodów osobowych i lekkich samochodów dostawczych. Pomimo tego, że liczba ta spadła o 12% w porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku, potrzeba transportu samochodów w różne części naszej planety wcale nie zniknęła i raczej nie zniknie w najbliższej przyszłości. Samochody można przewozić na różne sposoby: koleją, samolotem, ciągnikami siodłowymi, ze specjalnymi naczepami, zaś do najpopularniejszych i najtańszych rozwiązań należy transport wodny, np. w kontenerze. Większość nowych samochodów transportuje się jednak w sposób otwarty na statkach typu ro-ro, które są statkami transportowymi o imponujących rozmiarach. O tej niesamowitej metodzie, a także o niebezpieczeństwach, jakie czyhają na statki typu ro-ro, opowiemy w dzisiejszym filmie. Ro-ro to statek, który umożliwia poziomy załadunek i rozładunek. Odbywa się to za pomocą rampy załadunkowej lub rampy biegnącej od burty do nabrzeża. Rampy mogą znajdować się na burtach, dziobie lub rufie statku, ale najczęściej spotykana okazuje się trzecia opcja. Rampy rufowe dzielą się na kątowe i proste. Pierwsza to bardziej uniwersalne rozwiązanie ze względu na to, że umożliwia ro-ro cumowanie i rozładunek przy dowolnym miejscu postojowym. Aby wyjaśnić to tak prosto jak to możliwe, aby duży ładunek mógł dostać się na zwykły statek, potrzeba dźwigu, a w przypadku statku typu ro-ro ładunek sam wjeżdża na statek. Istnieje kilka odmian statków typu ro-ro. Pierwsza to autotransportery, które z kolei dzielą się na dwa rodzaje. Te, które przewożą wyłącznie samochody osobowe oraz te, które mogą zabrać na pokład wszystkie rodzaje pojazdów. Druga odmiana to hybryda statku typu ro-ro i kontenerowca. W tym przypadku samochody składowane są na pokładach wewnętrznych, a ładunek w kontenerach na górnych pokładach. Trzecia odmiana ma charakter wojskowy. Takie statki służą do transportu ładunków wojskowych, np. czołgów. Czwarta odmiana to ropax. Takie statki mogą przewozić nie tylko ładunek, ale także pasażerów. Technicznie rzecz biorąc, obejmują one wszystkie promy wyposażone w pokład dla samochodów, a także miejsca dla podróżnych. Takie statki są często określane po prostu jako promy wycieczkowe. Statki typu ro-ro mają długą historię, która sięga czasów jeszcze przed pojawieniem się samochodów. W XIX wieku w Wielkiej Brytanii tworzono statki do przewozu wagonów kolejowych. Projekt, który wydawał się wówczas idealny, przedstawił inżynier Thomas Bush. Według jego planu prom miał posiadać możliwość samodzielnego załadunku i rozładunku. Statki wykonano na specjalne zamówienie. W portach, do których przybywały, instalowano regularne rampy, aby zniwelować zmieniające się pływy.
Regulacja wysokości konstrukcji odbywała się za pomocą pochylni, a załadunek i rozładunek wagonów odbywał się z wykorzystaniem zwykłych parowozów. Połączenia kolejowo-promowe stały się prawdziwym ratunkiem w czasie I wojny światowej. Broń i sprzęt wojskowy szybko dostarczano wówczas z Wielkiej Brytanii do Francji przez kanał La Manche, oszczędzając przy tym ogromną ilość pracy. Już w czasie II wojny światowej pojawiły się statki zaprojektowane specjalnie do przewożenia czołgów, transporterów opancerzonych i innego sprzętu. Pierwszym takim okrętem był HMS Boxer, zaprojektowany według wstępnego szkicu samego Winstona Churchilla. Wszedł do służby w 1941 roku. Jego większą wersję, zdolną do przepłynięcia nie tylko kanału La Manche i Morza Śródziemnego, ale także Atlantyku, opracowali wspólnie specjaliści z Wielkiej Brytanii i USA. Kilku przedsiębiorców zainteresowało się ich pomysłem i dostrzegło w nim potencjał komercyjny. Najważniejsza z zainteresowanych osób to podpułkownik Frank Bastard, który dowodził Atlantic Shipping Company i w 1946 roku rząd brytyjski wydzierżawił tej firmie 3 statki. Jeden z nich odbył swój pierwszy komercyjny rejs z 64 samochodami na pokładzie. Wkrótce otwarto regularne trasy łączące Wielką Brytanię i Irlandię z Europą kontynentalną. W 1953 roku w porcie w Dover otwarto dwa stanowiska typu Ro-Ro. O ile wcześniej port opuszczało około 10 tysięcy samochodów rocznie, to w ciągu zaledwie roku ich liczba wzrosła do 100 tysięcy sztuk. W latach 70. i 80. flota Ro-Ro zaczęła szybko się rozwijać, jako że firmy transportowe doceniły oczywiste zalety tego rozwiązania. Obecnie statki Ro-Ro to prawdziwe giganty. Największe z nich mogą przewozić tysiące pojazdów, jak na przykład samochodowce klasy New Horizon norweskiej firmy żeglugowej Höegh Autoliners. W sumie zbudowano 6 takich statków i są to największe transportery samochodowe, które pływają po morzach. Przeanalizujmy tę serię statków na przykładzie jednostki New Horizon Höegh Trapper, która opuściła chińską stocznię w 2016 roku. Ten 200-metrowy statek ma powierzchnię pokładu 71 400 metrów kwadratowych, co da się porównać z 10 boiskami piłkarskimi. Przekłada się to na ładowność, bo statek posiada 14 pokładów ładunkowych, w tym 5 podnoszonych. Wydaje się to niewiarygodne, ale statek może pomieścić jednorazowo do 8,5 tysiąca samochodów. W rzeczywistości to ogromny, pływający wielopoziomowy garaż. Dostęp do pokładów odbywa się poprzez system podnoszonych ramp wewnętrznych, co pozwala na efektywne wykorzystanie przestrzeni ładunkowej. Dostęp do całej jednostki odbywa się natomiast przez rampę rufową o szerokości 12 metrów i nośności 375 ton. Natomiast brama ma wysokość 6,5 metra, co pozwala na transport dużych pojazdów.
Popularne ciągniki siodłowe mają zwykle nie więcej niż 4 metry wysokości. Zainstalowano również rampę boczną o udźwigu 22 ton. Projekt i specyfikacja statku mają na celu zwiększenie wydajności i zmniejszenie wpływu na środowisko. Optymalizując kształt kadłuba, Höegh Trapper emituje o połowę mniej dwutlenku węgla na przewożoną jednostkę w porównaniu z innymi przewoźnikami. Statki New Horizon są prawdziwymi gwiazdami w świecie RoRo i każdego roku przewożą setki tysięcy pojazdów na całym świecie. Niewątpliwa zaleta statków typu RoRo to możliwość załadunku bez użycia specjalistycznego sprzętu, czyli wykorzystując samodzielny wjazd ładunku na pokład z pomocą kierowcy. Pozostaje też możliwość umieszczenia dowolnego, niesamochodowego ładunku ponadgabarytowego na przyczepie i przewiezienie go na statek, w przeciwieństwie do transportu kontenerowego, gdzie stosuje się standardowe rozmiary kontenerów. Załadunek odbywa się w określonej kolejności i w wydzielonych strefach w zależności od rodzaju pojazdu i portu docelowego. Po zakończeniu załadunku specjalne obciążniki kół mocuje się do pokładu za pomocą pasów transportowych, aż pojazdy dotrą do miejsca przeznaczenia. To bardzo ważny element, bo przemieszczenie ładunku to zwykle jedna z głównych przyczyn wypadków morskich z udziałem statków typu RoRo. Komercyjne statki typu RoRo zawsze odnosiły sukcesy dzięki swojej elastyczności, integracji i szybkości. Pomimo ich komercyjnego sukcesu zawsze były krytykowane. Tak więc nowoczesne statki typu RoRo można łatwo rozpoznać z zewnątrz po wysokich burtach i braku iluminatorów. Olbrzymie statki wydają się niezatapialne, ale to nie do końca prawda. Duża powierzchnia ścian stanowi problem przy silnym wietrze, ale poważniejszy problem wynika z dużych otworów ładunkowych w kadłubie, które stwarzają potencjalne zagrożenie dla ciśnienia na statku. W takim przypadku nawet przy niewielkim wycieku mogą wystąpić poważne problemy z powodu braku poprzecznych grodzi na pokładach ładunkowych. Wówczas swobodnie poruszająca się woda niesie ze sobą krytyczną zmianę stabilności, nie wspominając już o przeciążeniach czy źle zabezpieczonym ładunku. 8 września 2019 roku 200-metrowy statek towarowy MV Golden Ray opuścił port Brunswick w stanie Georgia w USA. Jak się później okazało, dość mocno przeładowany RoRo, który przewoził 4200 samochodów, osiadł na mieliźnie i przewrócił się na bok. Wszystkie 24 osoby znajdujące się na pokładzie udało się uratować, czego nie można powiedzieć o samochodach. Ewakuacja ładunku ze statku była niemożliwa. Postanowiono pociąć jednostkę na kawałki wraz z samochodami, z których większość to pojazdy marek Hyundai i Kia. Zdecydowano się na podzielenie RoRo na 8 dużych sekcji o masie od 2700 do 4100 ton.
Początkowo zakładano, że będą one załadowane na barki, wywiezione na ocean i tam zatopione, tworząc sztuczne rafy. Później zdecydowano się na likwidację wszystkich części statku wraz z samochodami. Głównym narzędziem w trudnej operacji okazał się statek dźwigowy Versabar. Cięcie na kawałki odbywało się za pomocą systemu bloczków, którego główny element to przeciągnięty przez dno jednostki stalowy łańcuch, poruszający się dzięki pracy dwóch silników ruchem posuwisto-zwrotnym z prędkością do 2 metrów na minutę. To właśnie taki powolny ruch umożliwia cięcie łańcuchem wszystkiego, co stanie mu na drodze. Jak się okazało, proces cięcia był również bardzo niebezpieczny. Podczas tej operacji wrak statku zapalił się, a ogień objął pojazdy na pokładzie. Po pewnym czasie podczas demontażu kolejnego fragmentu doszło do wycieku oleju i ratownicy musieli oczyszczać wodę za pomocą materiałów adsorpcyjnych. Jedna z ostatnich poważnych awarii typu RoRo miała miejsce w pierwszej połowie 2022 roku. Samochodowiec Felicity Ace, płynący z Niemiec do Stanów Zjednoczonych, zatonął 1 marca w pobliżu Azorów. Powodem był pożar, który wybuchł w ładowni 16 lutego. Próbowano go ugasić, ale sytuację komplikował fakt, że wiele samochodów na pokładzie statku było wyposażonych w akumulatory litowo-jonowe, które mogą palić się nawet w środowisku pozbawionym powietrza. W rezultacie cała 22-osobowa ekipa musiała poddać się ewakuacji, a 4000 samochodów o wartości ponad 400 milionów dolarów poszło na dno. Wśród nich były pojazdy takich marek jak Lamborghini, Porsche czy Bentley, wykonane na indywidualne zamówienia. Pomimo takich wypadków rynek statków RoRo nadal się rozwija. Można przypuszczać, że firmy wciąż będą poszukiwać sposobów na zwiększenie pojemności jednostek pływających poprzez opracowywanie nowych modeli lub modyfikację starych. Jednak warto pamiętać, że tego typu jednostki pływające są bardziej złożone zarówno pod względem konstrukcyjnym, jak i eksploatacyjnym, więc każdy błąd może prowadzić do katastrofalnych skutków. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.